Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piciu. Dojeżdżam tutaj do klienta z prasą McHale. Miejscowość Małachowo. Klienta jeszcze nie ma, ale gdzieś tu mam na przystanek i z przystanku gdzieś cofnąć. <laughs> Nagrywać mogę. Nagrywać mogę.
Kamery też nagrywają.
<laughs> Tylko że ja, pusz, ja puszczę do internetu.
Już założyłem.
<laughs>
Aha, no tłuszcz.
Witam.
Złożycie.
Gdzie masz tego szampana? Ty? No bo szampana miałeś przynieść.
Nagry na, nagrywać mogę?
No. Gdzieś ta emeryt, to to ma jechać, to to ma jechać, to ma jechać nad morze.
Już nie musi się ukrywać. <laughs> Ale dobrze. Ale teraz?
No to piątku, żeby się przyzwyczaił.
No. A tu widzę trochę jest.
No.
<laughs>
<laughs> Jakie złoma? Zielona jest, to się pokrzywy postawi, a nie złoma, no.
To teraz niebieskiego będzie trzeba przemalować.
No.
Nie, nie. Tylko niebieskie.
<laughs> Tylko niebieskie?
Niebieskie. No, wiatr zimny, no coś zrobiło zimno. Bo, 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 bo być mróz w sobotę, nie?
No kurde, ten wiatr to jest... Jak to mówią, jak jest wiatr, to jest zimno.
No zimno, no.
Nie, teraz jeszcze nie zapowiadali chyba już do soboty jeszcze ciepło, nawet trzynaście stopni na południu.
Coś dzisiaj, że w sobotę ma być minus jeden.
Chyba że, ale tu na, na, na tym, tam na Suwałkach.
No, u nas
Jak dla mnie to nie wiem, ale mi starczy deszczu.
deszcz.
<laughs> Kurde, masakra, nie?
No, na, napadało. No. Ona miała, ona miała mieć hamulce?
Ma?
Tak, przekroczy jakąś tam wagę, nie?
Tak, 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 to już muszą mieć hamulce, no.
To,
Przekracza tą wagę. <laughs>
to w piątek mogę jechać na strajk, bo jest nowy sprzęt, to mogę jechać na strajk.
No, no.
<laughs>
Będziecie tu strajkować gdzieś? Nie.
Bo ja bym też, no.
Dziewiątego, nie? Niby tam się ma zacząć.
Piątek, piątek, no.
No. A dwie godziny?
No, no, no.
Ostatnio, ostatnio też, ostatnio też miała być dwie
Strajk gdzieś piątek, nigdzie nie jechał.
Gdzie?
godziny, a przeciągli czasami.
Czego te nowe macie mało?
Wszystkiego.
O, aha, no roboty za mało.
A roboty jest mało, za mało roboty trzeba strajkować.
Niektórzy chcieli nie robić, a pieniądze brać, nie?
No, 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 no.
Ale tak, ale tak w naszym rządzie jest.
No.
Ci, co robią, to są bici, można powiedzieć.
Strajkować.
<laughs>
Ale ci mają mało i nauczą się strajkować.
No, no.
No. A jak to mówią, rolnikowi nigdy nie dogodzisz. <laughs>
Nie, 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 za mokro, za... Teraz już jadą na gminę i peczą, że łąki są pozalewane.
No. No.
Przyjdzie kurwa czerwiec, to będą lotać na gminę, że wyschła, że trawa im wyschła.
Słuchaj,
No.
gdzie masz łąki zalane?
Nie, no na Karole wszystko zalane.
Wszędzie, wszędzie. Dużo jest pozalewanych, no.
A no jest cały zalany full.
Śluzy go nie zamykane.
No.
A czemu pozamykali?
No bo tam już, tam już się topią za, za kościanem.
No ja jechałem od Kościana, to ci powiem tam w kierunku Grodziska, nie?
No, no.
No to tak spojrzałem na lewo, mówię, nie pamiętam tego jeziora tutaj, kurde, tak mówię, kurde, ja pierniczę, mówię, kurde, normalnie jezioro się zrobiło, nie?
<laughs> No, no, no. Wszystko kanał Obry wylał, no, no.
No, w telewizji Rozumiem, jak tam
No, no.
Kurwa, idziemy tutaj, bo znowu na chałupę, to wieje, chodźcie tu.
pozalewane te całe.
Tu mówisz, nie wieje?
Tam jeszcze może i całkiem z przodu.
No nie, tu już nie wieje, tu już nie wieje.
Tu już jest lepiej.
A tu mówię.
A, tu, a tutaj tu nie ma żadną słomę? To tak jest?
Nie, tu tak jest, no. No bo tu się cała komora tą później otwiera i te sprężyny tu chodzą, nie?
Gdzieś jak to jest zrobione, patrz, aby jedna, jedna ta pachta.
Ja tam się na głowna nie znam, a mnie nie
Aby jedna pachta jest, a nie ma kurwa pięciu, nie?
No.
interesuje, mnie to nie interesuje, może nie być wcale.
Ciekawe, ciekawe jak to kurwa zdaje egzamin, nie?
Yy, dobrze, zdaję, nie ma problemu, nie?
Tak.
Najgorzej, kurde, wiesz, jak coś trafisz i ci przetnie, nie? No to wtedy jest...
No. Problem, nie? Bo to trzeba.
No trochę bólu, trochę bólu. <laughs>
No, no, no. To będziemy strajkować.
Ja nie będę strajkował.
No pewno, kurwa, trzynastki, czternastki i co jeszcze?
No.
Tak, nie narzekam.
No.
<laughs> No więc mówię, nie?
No i teraz, teraz podwyżka jeszcze ma być znowu z epiracji, kurwa.
Ja nie narzekam.
Ja to, ja to twierdzę, że emerytom nie muszą dawać trzynastek, czternastek,
No.
No.
Ale yy, dożyjemy, doczekasz tu emerytury.
tylko żeby podatków nie zabierali tych niepotrzebnie. Oni już zapłacili swój podatek, nie?
No, no.
Ty doczekasz emerytury.
Oni... No. Ale oni zapłacili już swój podatek, nie? To po co od emerytury jeszcze raz podatek?
No, a czemu, a czemu mi, mi, mi biorą z chorobowego podatek?
Nie wiem.
No pytaj się ich.
No.
Dostałem dwa tysiące dziewięćset chorobowego i z tego się nie trzysta złotych podatku i dostałem dwa tysiące siedemset za cały miesiąc.
No ale teraz dzisiaj, kurde, słyszałem taką też taką wypowiedź jednego jednego gościa, mówi, kurde,
No. trzysta wzięli, kurwa, podatku i chuj.
No ale to oni odciągają na, na zdrowotne i chyba...
ku, ku,
No to czemu jeszcze mi z chorobowego, z chorobowego podatek odciągają? No.
ku, kupił, kupił samochód nowy,
No to nie.
No.
mówił, już tam trochę, kurde, czasu minęło, kupił samochód tam nowy, zapłacił podatek, no bo wiadomo, kurde, podatek musisz zapłacić, nie?
No. No. No.
Zdrowotne wszystko tam później musisz płacić, O C, O C musisz opłacić. Skasowali mu auto, ubezpieczalnia mu wypłaci, ale od tego, co mu wypłacą, to musi zapłacić znowu podatek <laughs> i tak dalej, nie? <laughs> Bo, bo to jest już ten, no, podatek od wzbogacenia, nie?
A teraz, a
No.
<laughs>
teraz inne same komisje bez telewizorze, co włączysz, to i no, no się dopierdalają.
A widziałeś jak się loli pod Sejmem? Kurwa, ja bym tam musiał być. Pałowałbym ich fuj.
Promocja firmy Korbanek. Szukaj linku w opisie i komentarzu pod filmem. Kliknij i odbierz nagrodę, którą dla Ciebie przygotowaliśmy.
A jest, jest rum, jest rum czy tak trochę to cicho, nie?
Jest trochę.
Trochę.
To był taki trochę przestój, a teraz, kurde, cały czas zapieprzam, można powiedzieć.
A te, a te ciągniki, te arbosy czy jakoś tam?
No, chodzą. Co prawda te duże to mniej, ale te małe idą, nie? Tych małych to dużo idzie.
Takich, takich do, do sto koni.
No sto koni, no.
No, no. To za drogie może nie jest, nie to.
No, cena robi swoje, nie? A w miarę tam, kurde, chodzą, nie?
A tam silnika czego tam są? Iveco jakieś czy co?
Yy, nie, wcześniej były... Nie pamiętam, kurde, a teraz mają Dosana.
Kuboty?
Dosan.
Dosan?
To teraz Dosana stosują. Wcześniej były... Kurde, jakie to były? Patrz, kurde, wyleciało mi z głowy. Uff.
No widzisz.
No, no.
<laughs> Pamięć dobra, ale krótka. <laughs> Teraz na dostanie, bo teraz to wszystko te Euro pięć, nie?
No, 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 no. Pierdoły, Euro pięć, kurwa. Nasza trzydziestka jest siedemdziesiąty czwarty rocznik i kurwa z dymu nie widać i tam nie ma Euro pięć i chuj. I co ci zrobią?
Teraz można powiedzieć, że ekologia mocno uderza, a nie, nie do końca mają rację, nie?
No. Już jak ja tymi wielkimi lojami, kurwa, to one potrafiły trzydzieści pięć do czterdziestu litrów na, na godzinę paliwa spolić.
No, no.
To ja moją trzydziestkę, kurwa, dwa dni muszę jeździć. A on to w godzinę spoli, nie?
No, dokładnie. No.
No. I tam nie ma ekologii, kurwa.
Tylko więcej zrobi roboty, ale no, ale sam fakt.
No, ale, no, ale chodzi o, o, o zanieczyszczenie środowiska, to ta trzydziestka, kurwa, to co?
No, ja wiem.
Ona poli liter na godzinę, a ten czterdzieści, kurwa, nie?
To tak samo jak te biododatki dodają, nie?
No.
Samochód, kurde, pali, kurde, dziesięć procent mniej bez dodatków, jak dodatki dają, kurde, siedem procent, nie?
No. No, no. I to kurwa, jedno z...
<laughs> Nie wiem, gdzie ta ekologia.
No to jest, jak wymyślili te AdBlue.
No.
To samo, nie? Żeby się interes kręcił i chuj, nie?
No. No. No, dokładnie.
No ale znowu wszyscy elektronicy mają zajęcie, bo każdy robi komputerek, cyk, cyk.
<laughs> Ja odpukać, odpukać w niemalowane jeszcze nie miałem problemu tu za dół.
No, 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 no.
Jedynie przy milionie mi pompka siadła, nie?
Aha.
Ale no, no już miała prawo, nie?
No, miało prawo, no, bo to tam wiadomo, no, no, jedzie, jedzie dalej, kurwa.
Zamienili, włożył nową i jeździ, jeździ dalej. A mówią, że mizerny auto niemieckie, nie?
No, kurwa.
<laughs>
Mi w kombajnie, kurwa, raz wyskoczył błąd AdBlue, to zgasiłem kurestwo, wyłączyłem prąd, dobra, jadę dalej.
O.
Kurwa, drugi raz, no to samo, zgasiłem, wyłączyłem prąd, skasowało się. No ale jak trzeci zrobił, to już była gamma over i aby tysiąc, tysiąc obrotów i dupa, kurwa.
<laughs> Już było dosyć. Koniec. <laughs> No to tutaj nie wchodzi akurat tryb awaryjny.
I, i trzy godziny, kurwa, leżysz żniwa i czekasz na serwis, żeby przyjechali z komputerem błąd wykasować.
No, no, no.
Bo to tylko komputerowo, wykasował błąd, kurwa, i, i, i jest było dobrze.
No. I jest dobrze. No tak to jest, wyłapuje gdzieś tam, kurde, jeden, drugi, trzeci błąd i później, kurde, już dupa, no.
Kurwa, już dupa, nie, nie, nie da rady, nie?
No i ładny New Hollandzik. Już parę lat ma pewnie.
Ciągnik?
To?
O, o, o. dwa tysiące trzynasty chyba.
Aha. No to już trochę jest.
No,
Jak się sprawuje? Dobrze.
To takie firmy usługowe, nie?
No, widzę właśnie, usługi agrotechniczne.
Ładowarki Wacor, maszyny tworzone z pasją przez zespół niemieckich inżynierów z pięćdziesięcioletnim doświadczeniem.
On ma usługi?
No stoją przy kombajnie.
Hmm. No.
Żółty.
A jakie? Też, ale żółte. Też New Holland?
Nie tylko nie chowaj. No myśmy robili ze synem w, w Rajteku, nie? Z Bluzerem.
No, no, no.
No, a tutaj przyszliśmy do niego, nie? Tam żeśmy robili na usługach.
O.
A maszyny to my, to my, to my stawali codziennie, nie? W Rajteku.
No, no, no.
Jak, jak były dobre lata, no to codziennie, nie?
No. O, w dobrych latach to się woziło tego sprzętu.
Gdzieś to kurwa, tir za tirem, wiesz do wyjeżdżu, nie?
<laughs> No.
Jak, jak nie załadunek, to rozładunek, nie?
No, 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 tam też.
To my właśnie byli od takich rzeczy, nie?
No. Też dobrze. Dobra, to idę cię wprowadzać. Przymknij sobie drzwi, bo się nie przewieje. Co, ja te półwałka wyciągnę, nie? Będzie bezpieczniej. Dobra.
No, no, no.
Tak się, tak się wszystko razem zgrywa, nie?
No.
Nie jest za, nie jest za mało, nie jest za duży.
Yy, akurat.
Tak akurat, no.
A ile koni? dwieście?
Nie jest ścipowane na dwieście czterdzieści.
No to już trochę tam da radę.
No, jest wałek na ekonomiczny.
No.
To jest taki, te, te bariery są w tych traktorach, że kurwa ten wałek sobie uszykujesz, że, że no, ma mieć tyle obrotów i, i, i silnik sobie kurwa coś później, nie?
Jak potrzeba, nie? Reguluję.
No, to jest pomyślane w cholerę.
No wszystko idzie, wszystko idzie tak do przodu trochę, nie?
Ekonomiczne, ekonomiczne, no, no. No i ten, i bo to jest na autokommand, to jest też ten bajer z tym, że dusisz ten tempomat, jak orzesz, to sobie nawrócę i w duszę i kurwa i dziesięć na godzinę i chuj mnie interesuje, i może iść dziesięć na godzinę.
No. No.
I u takiego bambra byłem na usłudze i mówi, kurwa, ty mnie w chuja nie rob, bo ty ciągnik kurwa wcale na całym gazie nie idzie. Mówię, no ale zobacz, ja jadę dziesięć na godzinę. Chuj mnie interesuje, on, on ma mieć dwa tysiące obrotów. No mówię, no chłopie, no nie da się, kurwa.
No.
No nie da się. No to chyba mu zrobię dwadzieścia na godzinę, no bo on ma tyle mocy w sobie, że on potrzebuje tysiąc dwieście obrotów i idzie dziesięć na godzinę, kurwa, nie?
Ekonomiczne, no. No. No.
Nie, bo ty mnie w konia robisz, bo ty patrzysz mi do godziny naciągnąć, kurwa. No i nie przepowiesz, chłop.
No.
Nie rozumiem tego, że, że przy tych obrotach on idzie dziesięć na godzinę, kurwa.
No.
Mówię, ty żeś w życiu tym swoim bubkiem tak szybko nie orał. Ale ja, ja, miałem, ja miałem dwa tysiące dwieście obrotów na silniku, kurwa. <laughs> No.
No. No.
Tak, i co, i co zrobisz z tymi chłopami?
No nic nie zrobisz, no. On jest przy, przy, przyzwyczajony tak i koniec.
No, że kurwa musi czuć i koniec, nie?
No.
No. Tak jest.
Śledzą nas.
Pegasus.
<laughs> sześćset pięćdziesiąt. A gdzieś tu są?
No. No, tam leży z tyłu. No to jest ten... To jest autokoła, wiesz jak to są te biegi.
Nie jeździłem tak New Hollandem. Ja tam...
No tu jest taki, tu jest taki właśnie ten bajerek.
Poradzić bym se poradził, ale...
Bo to praktycznie gazu się nie używa, nie?
No.
Bo on popchniesz gałkę, to on sobie gazu daje, daje sam.
A no, czyli... Tak, jak Fendt.
Na chwęt, no. Tylko z tym, że to jeszcze później mu te się sobie szykuje człowiek te, nie?
Hmm.
Zaraz się zapali monitor. Yy, są A, B i C, nie?
No.
No tu jest, nie? Teraz na przykład tutaj miałem uszykowane szesnaście na godzinę kilometrów, nie?
No, no, no.
No. Tu przełączę jest dwadzieścia pięć, a tu przełączę jadę czterdzieści trzy, nie?
czterdzieści trzy.
No. I dodatkowo jeszcze się tutaj kieruje kółeczkiem, żeby szybko sobie uszykować, nie?
Aha. No, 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 no.
No.
No elegancko.
No i na przykład jak jedenaście na godzinę, to by popnę gałkę w duszę C i nic, nie, nic mnie nie interesuje.
I już swoje robi. No, no.
Czy on pójdzie dwa tysiące obrotów, czy pójdzie tysiąc, on pójdzie tyle i koniec, nie?
Ma tak iść i koniec.
No, no.
Jak będzie miał pod wiatr, to będzie dwa tysiące.
No, no i wszystko z tym to tysiąc, no, no.
A jak z wiatrem, to tysiąc. <laughs>
I tak to, i tak to kurde właśnie wygląda, nie? No.
No.
MultiOne, lider w ładowarkach przegubowych. Mini ładowarka, która zastąpi kilka osób naraz.
Telefon mogą podać, wszystko mogą podać.
Ja muszę zrobić zdjęcie faktycznie, bo takiego znajomy miał wysłać, kurwa.
One są w całości tylko trochę zjechane.
No.
Nie są nigdzie tam poprzebijane, nie?
Nie.
No.
No, rosnąć.
Też sześćset pięćdziesiąt. sześćset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć na trzydzieści osiem. No. Header widzę już jest.
No. Trzeba tam babuchę wyśpić na dwór, a nową stawić.
<laughs> To... <laughs> A może na sprzedaż?
No nie wiem, czy chcę ją sprzedać, czy nie, nie mam pojęcia.
Aha. Spytamy go. <laughs>
Tamta już tam swoje przejechała. No z mają spółdzielni to ma sześćdziesiąt siedem tysięcy w Wikona.
No. No to ładnie.
To już jest, nie?
No.
To już jest. Jak, jak, jak zaczęły się simpy te polskie nowe, to zrobiłem trzydzieści sześć tysięcy simpą polską.
No. No.
Sam jeździłem, nikt tym nie jeździł, tylko ja sam, jak robiłem w innej firmie.
No. A tym Wikonem robiłeś?
A Wikonem to tu w spółdzielni to nie, to, to nie wiem, no to tam oni kupili taką, nie?
Aha.
No, ale tą polską simpą, kurwa, na ten sznurek, nie? To wiesz, zrobiłeś dwadzieścia obrotów na godzinę, nie?
No. Wiem, wiem, wiem.
dwadzieścia dwa. A, a bambrów w kolejce dziesięć dalej, kiedy mi przyjdziesz, ja, nie, ja, ja żniwa nie spałem wcale, kurwa.
Przerąbane, nie?
dwadzieścia, dwadzieścia chwil na tym, to nie spałem wcale żniwa, kurwa.
Wierzę, wierzę. A teraz będziesz spał z tą.
Nie, to nie, ja tam mam kombajn.
Aha.
Ja na szary, kurwa. W kombajnie lepszą robotę.
A z jakimi headerami kombajny?
sześć, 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 sześć i pół, no, sześć, dziesięć, nie?
Wszystko szóstki. O. No. To takie średnie akurat, nie?
No, no my to nie potrzebujemy więcej, bo my tylko po, po chłopach, nie?
No, no.
Tylko po chłopach. Cały czas. Także kurwa pasuje.
No to dobrze. Się w miarę.
Wszystko wkoło, wkoło komina.
To ja...
A ja akurat żeśmy się tak utopił, że koła przedniego nie było widać. Mówię, ja żeś to kurwa zrobił, mówię, a, a widzi pan, żebym wziął tu gdzieś się kopał albo cokolwiek?
Szybko. <laughs> No, no.
No nie ma nic, no od razu kurwa i kombajna nie widać, no i co zrobisz, chłopie, kurwa?
<laughs> No.
No. I teraz i niżej kurwa pięćset koni ciągnik nie, niech nie przyjeżdża, bo ci nie wyciągnie, kurwa.
Nie wyciągnie, no.
No. I pudniacze kosz, kurwa.
I to się dobrze złapać, żeby nie rozerwać.
No, no, to, no. A to chyba tam dryna pękła czy coś i normalnie koła nie było widać, kurwa.
Wciągło. No to wierzę.
No. Koła nie było widać, ja pierniczę. Ten mieli taki rok wtedy, że to nawet napęd nic nie pomogło. Ja ile razy, żebym się naodkopywał, że nawet tych blachów nie szło otworzyć, to tak utopiony był kombajn, że tych blachów nie szło otworzyć, tych osłon.
No.
Znaczy te osłony są na tej wysokości, nie?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem gdzie są.
No, no.
<laughs> Ja kombajny trochę woziłem, to wiem.
No, no. Kuźwa, to jest spokój, chłopie, ja pierniczę, ty.
Tu dam od razu karton.
Tak będzie.
Taki gadżet dostałem.
Dziękuję bardzo.
Dobrze?
Może być.
Takie gadżety tu mam. Mam przekazać.
No. Po, podziękować. I resztę
Tu mam taki gadżet.
coraz lepiej.
Do, do wykorzystania w sklepie.
My?
A tu będę miał papierki do podpisu.
Piszemy.
No.
Trzeci jest zablokowany pod zapaletami.
Trzecie. O, o, o. A palet widzę tu dużo.
Jest, jest. Drzewo jest.
No, drzewo jest.
<laughs> Jest czym palić.
Tu nie umyty, bo jeszcze będziemy kukurydzę kosić, bo tam pole jest mokre.
Za, za mokro trochę popadało.
No, nie poczekamy na mróz, bo przedtem nie zdążyli chyba.
A dużo zostało?
Nie, żartuję.
<laughs>
Żartuję. Żartowniś.
No.
To dobrze, to dobrze. Jak żartuję, to dobrze.
Dobrze.